Cześć, witam. Elizabeth von Arnim i jej książki. Ten tytuł może być zaskakujący i nazwisko może być zaskakujące, bo nie wiem, kto z Was to nazwisko zna. A moim zdaniem warto poznać książki napisane przez Elizabeth von Arnim. Elizabeth to jest, <clears throat> była, bo już nie żyje, umarła w 1941 roku w Stanach Zjednoczonych na grypę, ale urodziła się w Australii, a więc nazywa się ją angielską pisarką pochodzenia australijskiego. Kiedy rodzice wraz z całą rodziną wrócili do Anglii, żeby córki pobierały naukę, ona również zaczęła w Anglii się uczyć, ukończyła college i tam. No i wyszła za mąż za niemieckiego hrabiego von Arnim. Ten hrabia zapewnił jej oczywiście życie na odpowiednim poziomie, a także po ślubie przywiózł ją do rodzinnego majątku. I tutaj się zaczynają związki Elizabeth z Polską, ponieważ ten majątek leżał pod Szczecinem. Oczywiście czasy, o których mówię, czyli koniec XIX i początek XX wieku, to są czasy, kiedy ziemie zachodnie znajdowały się w obrębie terytorium Niemiec. <clears throat> Przepraszam. A więc i ta wieś Rzędziny znajdowała się na terenie Niemiec i nosiła niemiecką nazwę. Dziś ten majątek leży na terenie gminy Dobra Szczecińska. I no co z tego majątku zostało? No właściwie nic, tylko szkoła, którą otworzyła pod koniec XIX wieku Elizabeth, jakieś tam fragmenty ogrodu i tak dalej. Ale za to utrwaliła ten majątek i tę ziemię w swoich książkach, a zwłaszcza w pierwszej z nich, którą Wam za chwileczkę pokażę. Elizabeth rozwiodła się z tym niemieckim hrabią, bo właśnie bardzo ją, jak to Niemiec, krępował i co, nie pozwalał się rozwijać, zwłaszcza po tym, kiedy jej pierwsza książka odniosła ogromny sukces. W Anglii nazwano ją diamentem pojawiającym się na nieboskłonie literackim właśnie Wielkiej Brytanii, ją, czyli Elizabeth. Dlatego się rozwiodła, bo mąż wydawał nagminnie jej pieniądze. <clears throat> Zabrała dzieci i jeszcze dwukrotnie wychodziła za mąż. Głośno pisało się o jej związku z Herbertem George'em Wellsem, a także o przedostatnim ślubie z Russellem, z bratem Bertranda Russella, filozofa.
I co ja mogę powiedzieć? Ja zapoznałam się z Elizabeth i z jej twórczością za pomocą książki, którą pokażę na końcu, bo zacznę od pierwszej. <clears throat> Wydawnictwo MG wydaje książki Elizabeth, więc tu trzeba brać poprawkę, ale nie myśląc o tym, książka została wydana przecudnie, przepięknie, prześlicznie. Okładka przecudna. Teraz pokażę Wam fotografię Elizabeth. Elizabeth von Arnim. Książka jest świetnie ilustrowana. Zaraz, zaraz. O, to mogłaby być Elizabeth przy swoich różach. Ponieważ najbardziej ukochała róże. Co ja mam tu? Oczywiście jakieś róże zaznaczyłam sobie, żeby Wam pokazać. O, na przykład te. Taka sobie różyczka. Są tu przepiękne ilustracje, będące reprodukcjami obrazów, bardzo znanych obrazów przedstawiających róże. A więc, kiedy na początku, to był chyba rok 1896, marzec, Elizabeth przybyła na stację kolejową wraz z mężem w Szczecinie, no to przeraziła się tym, co widzi, bo lało jak z cebra, do majątku trzeba było jechać bardzo długo, konno i kiedy przybyła do tego majątku, właściwie nie miała co robić, czuła się osamotniona i całą tę samotność ukierunkowała w pracę w ogrodzie. Ogród był zapuszczony, niczego w nim nie było. Sama więc go zaprojektowała i wykonała przy pomocy robotników najemnych, Rosjan i Polaków. Oprócz wspaniałych opisów ogrodu Elizabeth i jej ogród są również spostrzeżenia socjologiczne, a mianowicie Elizabeth patrzy na tych właśnie robotników, to znaczy odwiedza miejsca, w których mieszkają w 50 w jednej izbie. Kobiety pracują tak samo jak mężczyźni, otrzymują mniejszą zapłatę. To wszystko też w tej książce znajdziecie. Odwiedza też swoich niemieckich sąsiadów i zauważa, że niemieckie gospodynie biją swoje służące, zazwyczaj Polki albo innych narodowości. Jak się okazało, takie bicie służących było zadekretowane prawnie i nikt nie mógł ponieść kary za taki właśnie czyn. Wprawdzie w kodeksie karnym było, że kara musi być lekka, no ale jak pisze Elizabeth, lekka kara, no to definicja jest mało mało, no, mało nieznacząca, tylko mało precyzyjna. O, a więc pierwsza książka. Polecam, zachęcam, przepiękna, nie tylko ogród, ale jej obserwacje, doświadczenia z małżeńskiego życia. Mężczyzna, który tutaj się pojawia na łamach, to jest jej mąż i ona nazywa go gniewnym, a dzieci, które się pojawiają od miesięcy, w których się urodziły, to jest czerwcowy, kwietniowy. Piękna, naprawdę piękna książka taka, no, a że wiosna się zbliża, to jak znalazł. Drugą książką Elizabeth, którą chcę Wam polecić, to jest Vera, inaczej Wiera, co ja tutaj sobie zaznaczyłam. Czekajcie. Aha, już wiem co. Wiera. Więc tak, jesteśmy, <clears throat> poznajemy Lucy, która ma 22 lata i jest to straszliwy dla niej dzień, kiedy ją poznajemy, bo oto umarł jej ukochany ojciec. Zwłoki leżą w mieszkaniu i kiedy ona przechadza się po ogrodzie, zaczepia ją mężczyzna, Edgard właściwie miał na imię, i tenże Edgard wyręcza ją we wszystkim. Organizuje pogrzeb i dlaczego jest taki pomocny? Otóż mówi, że jest pomocny, bo niedawno stracił żonę, która miała na imię Vera właśnie. Stracił żonę, a więc rozumie, co znaczy być w żałobie. <clears throat> Kiedy żałoba się kończy, Lucy już nie może się obyć bez Edgarda, ponieważ no, we wszystkim jej wyręcza, a w tym czasie żałoby jest to na rękę, więc godzi się przyjąć jego oświadczyny, no i wychodzi za niego za mąż. Ale w czasie podróży poślubnej okazuje się, że nasz Edgard, ten przecudny i pomocny mężczyzna, ma drugie oblicze. Oblicze tyrana. I kiedy przybywają wreszcie po podróży poślubnej do jego majątku, do jego pałacu, w którym mieszkał, z żoną, która popełniła samobójstwo, Edgard zaczyna Lucy odgradzać od znajomych, przyjaciół, rodziny, tłumacząc, że nie kłopocz swojej ślicznej główki takimi właśnie problemami, ja za ciebie wszystko zrobię, ale musisz być i tak dalej. I wtedy Lucy zaczyna dociekać, jak to się stało, że żona umarła. Czy to była śmierć naturalna, czy nie. Pobrzękuje tutaj Rebeka. No, świetna książka, czyta się wspaniale, a więc polecam. I wreszcie Elizabeth Arnim i moje pierwsze spotkanie. Moje pierwsze spotkanie to był film. Film, który mam w takim oto wydaniu. Nosi tytuł Czarowny Kwiecień i został nakręcony przez twórcę filmu Cztery wesela i pogrzeb. Ten film miał 3 nominacje do Oscara w 1993 roku, 2 Złote Globy zdobył w 1993 roku i został uznany za najlepszy film na festiwalu w Cleveland w 1992 roku. Anglia. Dwudziestolecie międzywojenne. Aha, więc to był film. Zakochałam się w filmie, ale doczytałam się, że został scenariusz napisany na podstawie książki Elizabeth pod tytułem Zaczarowany kwiecień. No i zupełnie niedawno udało mi się na Allegro tę książkę zdobyć. Okładka, jak widzicie, nie za bardzo w porównaniu z tymi, które Wam przed chwilą pokazałam. Jest to historia czterech kobiet, Angielek, które są z jakiegoś tam powodu nieszczęśliwe. Te kobiety pochodzą z różnych sfer, są w różnym wieku, status majątkowy, wykształcenie, wszystko je różni. A co je łączy? Łączy je San Salvadore, bo wszystko zaczęło się od następującego ogłoszenia. Otóż jedna z nich, pani Wilkes, przeczytała w gazecie takie ogłoszenie. Dla amatorów glicynii i słońca. Włochy, kwiecień. Właściciel wynajmie mały, średniowieczny zamek wraz z umeblowaniem i służbą. Tak jak autor anonsu nie przewidywał jego konsekwencji, tak pani Wilkes nie wiedziała jeszcze, że w tym momencie zapadła klamka co do sposobu, w jaki spędzi kwiecień tego roku. Opłata za wynajem zameczku wynosiła 1000 funtów. Pani Wilkes, która była kobietą niezbyt zamożną, żoną wprawdzie prawnika, nie mogła sobie pozwolić na ten wyjazd sama, więc znalazła trzy towarzyszki, czyli w sumie razem były to cztery kobiety, które udały się do Włoch i tam spędziły cały kwiecień. Właśnie w tym zameczku San Salvadore. Cały kwiecień miały na przemyślenie swojego życia, na poczynienie pewnych kroków, na poznanie się bliżej. Jest to bowiem książka o przyjaźni, jak się domyślacie, bo inaczej nie mogło się skończyć. Jest to książka i film pełna wspaniałych opisów przyrody, cudownych kolorów, turkusowego morza, zapachów potraw włoskich, ale napisana z humorem. Wcale się nie znudzicie, czytając książkę, a przede wszystkim oglądając film, bo dodatkowym atutem tego filmu są również gwiazdy, które w nim wystąpiły. No i jak ja mówię o gwiazdach, to ich nie ma. Monika Richardson na przykład tutaj występuje. No wspaniały, no po prostu polecam wspaniały film i polecam książkę.
Czarowny kwiecień na Allegro. A więc warto zapoznać się z twórczością Elizabeth von Arnim, zwłaszcza że jest ona w jakiś sposób związana z naszym krajem. I co? I pamięć o Elizabeth von Arnim trwa w gminie, na której terenie znajduje się i ten majątek. To jest gmina Dobra Szczecińska. I dzięki życzliwości burmistrza i urzędu gminy otrzymałam takie właśnie oto reklamowe reklamy, a burmistrzem jest pani, czyli mają panią burmistrz. A dlaczego mi zależało? Bo doczytałam się, iż na terenie gminy Dobra odsłonięto, no teraz nie mogę znaleźć, odsłonięto pomnik poświęcony właśnie Elizabeth Arnim. A jak się dowiedziałam, nawet dwa pomniki, w Buku i w Dobrej. Jeden pomnik to jest Elizabeth stojąca z bukietem róż, a drugi to jest Elizabeth siedząca na ławeczce. Pamięć o pisarce jest kultywowana również w inny sposób. I tu chyba mam, w jaki sposób? Tu chyba mam. Tu jest po niemiecku. O! Od roku 2012 w gminie Dobra odbywa się polsko-niemiecki festiwal róż, upamiętniający postać hrabiny Elizabeth von Arnim, która na przełomie XIX i XX wieku mieszkała na terenie gminy. A więc odbywa się festiwal róż. O, nie wiem, czy zobaczycie, bo mam tutaj ten pomniczek, ale możecie wszystko znaleźć w internecie. A więc gmina Dobra kultywuje pamięć o Elizabeth von Arnim, bo warto o niej pamiętać i warto jej książki czytać. Gmina przysłała mi więcej takich folderów, a więc teraz będzie rozdanie. Bo dlaczego ja tylko mam się cieszyć tymi folderami zachęcającymi do udziału w festiwalu róż, kiedy już będzie można, wiadomo z jakich powodów, no to warto na ten festiwal się udać. Nagrodą będzie. Pierwsza nagroda to jest Elizabeth von Arnim, Elizabeth i jej ogród. Książka jest to pierwsze wydanie książki, które już Wam pokazywałam, z tego samego wydawnictwa, czyli MG, w tym samym tłumaczeniu, tylko w innej szacie graficznej. A co trzeba zrobić, żeby... Aha, to jest główna nagroda. Pozostałe nagrody to będą takie przyznane przeze mnie.
Ale tematyka jest określona, mianowicie Elizabeth kochała ogród. Ja kocham ogród. A wy proszę opowiedzieć o bliskich lub dalekich spotkaniach z ogrodem. Jak tam u was spotkania z ogrodem? Bo ja muszę wam powiedzieć, że kocham ogród, ale tylko do pewnego momentu, kiedy na moje kwiaty włażą jakieś tam robale i trzeba to opryskiwać, no to oczywiście Andrzej się tym zajmuje. Inną opieką nad ogrodem zajmuje się moja teściowa, która to uwielbia i ma rękę do kwiatów, a ja tylko się przechadzam, tu wąchnę, tam wąchnę, tu sobie kwiateczek zerwę, tu sobie kwiateczek zerwę. Taka jestem, wiecie, no o. A więc bliskie lub dalekie spotkania z ogrodem. Czekam na wasze odpowiedzi, i wybiorę te, które mi się bardzo spodobają i tym widzom właśnie prześlę te ogrodowe upominki. A więc czytajmy książkę Elizabeth von Arnim Zaczarowany kwiecień, Wera, no i Elizabeth i jej ogród. Dziękuję, zapraszam do dyskusji, do zobaczenia.